PEGI 18.
Zobaczcie, jaki piękny stworzyliśmy świat.
To jest szansa dla ludzkości na odkupienie.
Na cały ogrom tego zła, jakie przygnało ze sobą piekło, na całą nikczemność, do której zdolny jest człowiek, na to wszystko pozostałaś nam wyłącznie ty.
Ocalenie ludzkości nie da ci spokoju. Tylko zwiększy ciężar, który dźwigasz.
My przetrwaliśmy przez całe tysiąclecia. Wymuszaliśmy na innych poświęcenie w imię naszego dobrobytu. Kim ty jesteś, marny człowieku, aby niszczyć nasze obyczaje?
Ruszajmy. Szybko. Są tu ci, którzy chcą nas powstrzymać.
Jesteś jedynie zwykłym uzurpatorem. Zwyczajnym bożkiem.
Nie boją się niczego. Tylko ciebie.